Dzień dobry, cześć. Nazywam się Mikołaj Szymiec i witam Was z Rawy Mazowieckiej. To miasto, które leży między Łodzią a Warszawą i ma bogatą historię. Powstał tutaj także Ogród Dialogu na terenie parafii pod wezwaniem Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny. Pokażę Wam dzisiaj w filmie, jak to miejsce zmieniło się dzięki funduszom europejskim. Zacznijmy od kościoła. Jego rewitalizację przeprowadzono w latach 2016-2019. Prace obejmowały kompleksowe remonty budowlane oraz rewitalizację całego budynku kościoła oraz kolegium. Ten XVII-wieczny kompleks wprowadzono w XXI wiek. Dodano ogrzewanie podłogowe, panele fotowoltaiczne i udogodnienia dla osób niepełnosprawnych. Celem projektu było także poszerzenie oferty kulturalnej parafii. Ale to nie wszystko. Dzięki inwestycjom w budynku kościoła powstało także muzeum, które jest już otwarte dla zwiedzających i znajduje się tutaj skarb, który został odkryty całkiem niedawno podczas prac remontowych. A teraz krótka lekcja historii. Podczas II wojny światowej Niemcy zorganizowali na terenie rawskiej parafii obóz jeniecki. Przetrzymywano tutaj około 15 tysięcy żołnierzy, którzy brali udział w bitwie nad Bzurą. W tym okresie parafią zarządzał ksiądz Wacław Zienkowski, który podjął śmiertelne ryzyko, pomagając uwolnić tu przetrzymywanych Żydów i żołnierzy. Ale więcej w tym temacie opowie mój gość. Znajdujemy się w podziemnej kawiarni parafii, a moim gościem jest ksiądz Bogumił Karp. Dzień dobry.
Witam serdecznie, panie redaktorze.
Czy mógłby pan mi przybliżyć postać księdza Wacława Zienkowskiego?
Ksiądz Wacław Zienkowski jest bardzo ważną osobą dla naszego miasta, dla parafii. Takim momentem próby, jak to każdy człowiek ma w życiu swój taki moment wyzwania, był czas II wojny światowej. Kiedy w 1939 roku Niemcy tu w okolicach kościoła, na terenie ogrodu i w parku miejskim zorganizowali obóz jeniecki dla żołnierzy Września, to on zorganizował parafian, aby nieśli pomoc. Leki, pomagał uciekać, żywność przede wszystkim. Niestety został zadenuncjowany, aresztowany z grupą parafian. I tu jest istotny moment, kiedy go gestapowiec przesłuchiwał, To wywarł jakieś wrażenie na nim pozytywne, powiedział, że uwolni księdza Wacława. A wtedy on zadał pytanie temu Niemcowi, czy także i moich parafian? Nie, tylko ciebie. I wtedy ksiądz Wacław powiedział kapitalną rzecz, która czyni go męczennikiem w naszych oczach. Tam, gdzie owce, tam pasterz. I poszedł z tymi parafianami do obozu pod Berlinem, Sachsenhausen. I po miesiącu go Niemcy w 1940 roku, 5 sierpnia, zakatowali.
Parafia księdza łączy tą historię z teraźniejszością. No i teraz w teraźniejszości udało się dokonać rewitalizacji, przebudowy całego kościoła i kolegium. Z jakimi wyzwaniami mierzyliście się podczas tej rewitalizacji?
Z jednej strony to była konserwacja tego wszystkiego, co jest zabytkiem, ołtarze, chór, organy, wszystkie instrumenty, a z drugiej wprowadzenie nowych rozwiązań, ponieważ powstało muzeum, powstała ta kawiarnia, tutaj była piwnica kiedyś, tak, kotłownia, powstało Centrum Spotkań i Dialogu, także masę rzeczy, które służą ludziom. Tu się odbywają koncerty, wystawy, spotkania plenerowe, mamy półkolonie dla dzieci, są skauci, harcerze, także te pomieszczenia żyją.
Dowiedzieliśmy się też, że podczas rewitalizacji tych wszystkich prac budowlanych znaleziono tutaj skarb.
To była niespodzianka dla nas wszystkich, ponieważ nikt się tego nie spodziewał. Za ołtarzem głównym konserwatorzy znaleźli w takim worku lnianym, dosyć już zakurzonym, przedmiot. Okazało się po oczyszczeniu korona złota. Wiedząc, że tu w naszym kolegium przebywał król Jan Kazimierz wraz ze swoją małżonką, a więc była tu stolica jej Polski, stąd myślimy, że jest to korona związana z postacią tego króla.
No to w takim razie, korzystając z tego, że jesteśmy w kawiarni, pójdźmy porozmawiać przy kawie.
Cappuccino czy espresso?
Ja espresso.
Ja również.
Znajduje się w Ogrodzie Dialogu, który niedawno został oddany do użytku. Stało się to za sprawą współpracy gminy Rawa Mazowiecka i tutejszej parafii. Projekt był realizowany pod nazwą Szlakiem Dziedzictwa Gminy Rawa Mazowiecka i został sfinansowany z Funduszy Europejskich i Urzędu Marszałkowskiego w Łodzi. Zapraszam Was na spacer. W tym miejscu, na dotychczas niezagospodarowanym terenie tego XVII-wiecznego kompleksu obiektów barokowych, powstał ten niesamowity ogród. Jego głównym elementem jest droga krzyżowa narodu polskiego wykonana z 15 kapliczek, a kapliczki powstały z piaskowca. Każdej z kapliczek patronują samorządy miejsc, w których toczyła się bitwa nad Bzurą. Upamiętniono tutaj także księdza Wacława Ziętkowskiego oraz grupę parafian, którzy ryzykowali swoje życie, niosąc pomoc uwięzionym.
Ważnym elementem Ogrodu Dialogu jest Krąg Pokoju. To symboliczne miejsce duchowego wołania o pokój. 59 kamieni reprezentuje 59 państw, a 7 większych głazów symbolizuje 7 kontynentów. Wszystko to połączone jest łańcuchami, które odzwierciedlają jedność świata w budowaniu pokoju. Pod kamieniami umieszczono tablicę z tekstem w różnych językach o treści „Módlmy się o pokój”. Tutaj możemy podziwiać kapliczkę fatimską i grotę z Lourdes, która jest kopią groty Massabielle, znajdującej się w Lourdes we Francji. Miejsce to nawiązuje do licznych uzdrowień, jakie miały w niej miejsce. Ogród Dialogu w Rawie Mazowieckiej to miejsce, które łączy historię z teraźniejszością, a znając naszą przeszłość, możemy zbudować lepszą przyszłość. Do zobaczenia, hej, cześć!